Y, live'ika y, tutaj z no z Minecrafta, z wioski. Przywitaj się, Gracjan.
Siemano widzowie, jak tam u was, zostawiacie suby, lajki i piszcie komentarze.
No, wpiszcie komentarze, wszystkie komentarze będą mi się wyświetlać. Tylko teraz, widzowie, trzeba, muszę, wchodzę na YouTube'a i patrzę, czy ten live jest. Czekajcie, muszę wejść. O kurde. Dobra. YouTube. Tylko zobaczę, czy live jest. Jeżeli jest, to już w ten. Yy, tu. Dobra, widzowie, jest live'ik. Jest na YouTubie normalnie live, dobra. Halo, Gracjan.
Siemanko, jestem na razie.
Dobra, y, jesteś już w Minecrafcie?
Yy, na, na razie jeszcze nie.
To szybko wchodź. Widzowie, widzieliście to? Zaczął padać deszcz i nagle zniknął. O! O, dobra, już jest dobra.
Już wchodzę na Minecrafta.
Nie. Aha, na, u mnie w Minecrafcie na jednej części pada, a na drugiej nie.
A wiesz co, Marcel?
Co?
Pamiętasz ten port, co robiłem? Co miał być tam ten statek?
Pamiętam. Pamiętam.
To ja mam już tam port taki, gdzie są normalnie takie stragany, tylko on nie jest na, na, na razie rozbudowany.
Jedna osoba na live'ie.
Siemanko, jedna osoba, pozdrawiam cię. Mam nadzieję, że fajnie ci mija dzień.
Dobra, to ja nie wiem, co to jest. Co to za kloc? Ale tutaj mam.
Wiesz co, Marcel, też stworzyłem yy, ten,
Co?
yy, ten zamek, o.
Widzowie, tutaj jest mój dom. Taki. Tutaj po prostu tak.
Widzowie, ja muszę wam się do czegoś przyznać.
No, takie coś.
Marcel to nie za ładnie buduje, ja od Marcela troszeczkę ładniej.
No i masz problem. O, mój kolega!
Sorki, nie, nie było wyobrażenia.
Mój kolega na live'ie. Ty, Kuba, siema. Ty? Kuba, napisz w komentarzach, czy to ty z mojej klasy. Bo nie, nie wiem, czy to na pewno ty.
No, jakiś losowy typek. Można znaleźć jakiegoś losowego typka, który, który na live jest.
To ty? Napisz, czy to ty, Kuba. Jakub.
Jakubek.
To chyba ty, ty miałeś kiedyś taki. No ta, to ty. Dobra. Jakby, jakby co gram na P S-ie.
Spadł. No, Marcel jest mega sigmą na P S-ie. Stary, ja idę na swój, ten, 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 jak ci mówiłem, ten, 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 ten. Jak to się zwało? Mm, ten. No, fort. Tu mam ryby, tu mam jakieś stateczki, tu mam stragany.
Tak w ogóle my gramy na najnowszej wersji Minecrafta. Trochę rzeczy jest nowych.
Mam stragany, tu mam y, siedzisko na łowienie ryb, świetniki. Spokojnie, świetniki nie są zrobione z kaktusów.
Dobra. <laughs>
Bo kaktusy to są takie małe...
Widzowie, dawno w ogóle nie było odcinków.
Marcel, a daj mi jakąś radę do budowania, bo ja nie wiem, co mogę budować.
Myślisz, że ja wiem?
A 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 myślisz, że ja wiem?
<laughs> Idę. Um, dajcie znać, widzowie, czy wy też lubicie grać w Minecrafta.
O, Kuba! Y, daj znać, co możemy zbudować na naszych wioskach.
No, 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 no!
Daj znać. Napisz w komentarzu.
Bo ja, bo ja już sam nie wiem, co ja mogę budować. Mam jedną taką część wioski, która nie jest zaludniona, ale ty chyba też masz taką jedną część wioski, która nie jest zaludniona.
No.
Tylko tak troszeczkę próbuję, tylko tak troszeczkę próbujesz ją zaludnić.
Wieżowce! On napisał, że wieżowce.
Nie, napisz mu nie, napisz mu nie, bo wieżowce...
Ale on nas, on nas słyszy. On jest na live, on nas słyszy, jeju. Nie muszę.
A no, no zapomniałem. Wieżowce nie, bo to jest bardziej taki klimat wioskowy, taki jak w Minecrafcie.
Kuba, nie, nie wieżowce, bo też nam będzie się długo ładował Minecraft. Yy, bo będzie, bo musi się teren załadować i mega długo będzie się ładował jak wieżowiec, co nie?
No.
Więc nie. Widzowie, możliwe, że za niedługo...
Takie klimaty drewniane, takie wioskowe jak w Minecrafcie.
No. Widzowie, możliwe, że za niedługo zrobię serię y, Legenda pod tytułem. To bar! Bar na przykład napisał.
Lege- legenda jak?
No po prostu legenda, taka seria.
Mo- może będę, będę ci pomagał czasami, na przykład w robieniu jakichś rzeczy, ale, ale widzowie nie, nie Marcel wam nie zdradzi jakichś rzeczy, na przykład ja będę budował, co?
Mm, no. No chyba nie. Ej, on napisał, że bar jakiś.
Bar. No, bar, ale w sensie, te, że taki bar, że z, Napisz jeszcze w sensie jaki bar, taki, taki z piciem, z jedzeniem. Napisz w sensie.
No, no taki z piciem i z jedzeniem, taki do jedzenia chyba.
No to taką jakby restaurację, o co ci chodzi, taką drewnianą restaurację.
Nie, no, chyba tak.
Napisz, czy o, co, czy o co ci chodzi.
O, chodzi ci o drewnianą restaurację?
Czy taką drewnianą restaurację, albo nie wiem, z piciem, z czymśkolwiek napisz. Ale pierogi mam.
Hmm, ja wiem, co bym mógł. No tak jakby, napisał.
No to taki drewniany, bardziej klimat tak drewniany pójdziemy, bo to jest taki w sensie, że z drewna, o. To dobra, ja już stary szukuję jakieś miejsce na ten, ten i już zaraz będę budował.
No ja też.
Niestety widzowie mojego nie widzicie, jak ja buduję, ale to kill. A zapomniałam, że jestem na survivalu, muszę sobie zmienić na ustawienia. Bo to się wszystko dzieje na ten, tylko ja sobie przełączyłam tak na ten. Dobra. Musimy wziąć jeszcze ten, łopatę, bo ja tutaj, tutaj mam takie brzydkie na drodze.
Czekaj, myślę, gdzie bym mógł to zbudować. Tutaj jest.
Wiesz, że ja też myślę? Czy jakoś, jakoś teren podbudować, czy jak? Mam tutaj domek i na przykład ten domek mógł, mógłbym zniszczyć.
Widzowie, tak to by nie było live'a, bo nie bym trenował w piłkę nożną, ale jest za gorąco. Więc bądź...
To dzisiaj
Wiesz, gra... Wiesz, Gracjan, że mamy jutro odwołany trening i przełożony na czwartek?
na czwartek?
Tak.
Dobra. Naprawdę? No to
No bo jutro ma być za gorąco.
zdziwiona trochę jestem, ale ok. Dobra, stary, ja już mam odpowiednie miejsce na zbudowanie tego baru. Tylko jeszcze takie niedociągnięcie, bo to jest na, jak, jak, pamiętasz, jak ci pokazywałem ten domek mój?
No.
Ten taki duży? To właśnie to jest pod tym domem, bo tam są takie schody przechodzące na górę. To pod tymi schodami ja to będę budował. A tam jest du duże, duże ten. To ja pod tymi schodami, bo ja tu nie mam nic zaludnione, więc...
Ja wszędzie mam krzywy teren.
Tak?
Ja wszędzie mam krzywy teren.
O, tutaj sobie jeszcze poprawię terenem, żeby było więcej miejsca. Czekaj, ja sobie muszę zmienić na dzień.
Nie, no tu bym mógł zbudować, no tutaj jest taki teren.
I ty, Kuba, jeszcze pis, co możemy jeszcze pisać. I co możemy jeszcze budować w sensie, że... Dobrze mówię, Kuba?
Nie wiem z czego. Hmm.
Ja z drewna buduję ten bar. Bo to jest taki na obrzeżach miasta, taki, no wiecie, w sensie, że taki...
Mój będzie z, z cegieł.
O, będzie brzydko wyglądało, ale może... Ale nie mówię, że będzie brzydko, tylko rób. Rób jak chcesz.
Albo, albo mam plan z innych cegieł.
Bo ja z drewna, ja z drewna robię, bo ja mam wioskę bardziej w takich klimatach drewnianych.
Ja też. Każda wioska jest drewniana. A nie, tylko na plaży. Na pustyni nie jest tylko.
Na pustyni?
No.
Czekaj, na pustyni, a no, na pustyni, bo ty masz wioskę taką pustynnową.
Nie, ja nie.
To ty jaką masz wioskę? Zwykłą?
Mam... Nie wiem jak to, jak ona... Czekaj, już ci mówię. Yy, deski akac, akacjową.
Akacjowy. Akacjowy to jest przy... A to wiem, które.
Farmy, fa, on yy, napisał ten farmy, kościoły i takie detale.
Farby i kościoły. Kościół mogę... Z... E, farmy. Ej, no farmę zbuduję. Ej, dobrze, dobrze Kuba. Dobrze do Kuba myślisz. Ja farmę mam.
Ej, no to, to dawaj najpierw farmę.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Tylko trzeba jakieś pole duże. O, to ja akurat mam. Ej, ja mam akurat!
Ja tutaj bym miała, ale wioska nie dosięga aż tak.
Tylko muszę jeszcze trochę ziemią przyłożyć, żeby było równo. Farmy, kościoły. To, to farmę to jeszcze trzeba je taki jakby stodołę zbudować.
No kościół też by mm, było można, nie?
Ty możesz zbudować kościół, bo, bo ja mam ten, pamiętasz ten zarośnięty, co ci pokazywałem ten kościół? To się normalnie jak wioska odspawnuje.
Hmm.
To on jest zarośnięty u mnie. Chciałam, żeby to był taki zamek, tylko w sensie, że taki zarośnięty. Takie pola, ej, to ładnie będą wyglądały takie pola. Tylko żeby, żeby, te, żeby to było większe na tych, tych, na tych farmach, te, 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 w sensie, że... O, dobra, ja już mam, ja już mam, ja już mam ziemię, stary, a jak, u cie, jak tam sprawa z tobą?
Ja zrobię teren jeszcze drzewa.
A to ty masz blisko drzew. Dobra, ja już mam nasiona, ja już, stary, już, już wziąłem niestety drewnianą motykę.
A ty budujesz po prostu takie pole na ziemi?
Na ziemi, a jak?
Wiesz, co jest najza- najzabawniejsze?
Mm.
Że to trzeba jeszcze wodę, wodę zrobić. Bo to będzie nam usychało.
Wow. Wiesz co, nie wiedziałem.
Jezus Maria, zapomniałem o tym. Ja pod ziemią zrobię. No dobrze, ej, pod ziemią to zrób.
Po co?
No a, a jak to zrobisz?
Pod ziemią?
Ja, ja, to, ja to robię pod ziemią, stary. Ja muszę pod ziemią, ja pod ziemią zrobię tę tą wodę. Tylko wezmę sobie potkę widzenia po, w ciemności.
Ja mam inny pomysł.
Ja nie wiem, jaki ty masz widzenie w ciemności osiem minut.
Potrzebuję...
Zmieniło się. Dobra, teraz tutaj wodę wylać. Czekaj, czekaj, czekaj. Weź tu jeszcze wyjdź. Trzeba przeanalizować, do jakiego stopnia trzeba, trzeba to wylać. Wodę. Stary, rób tak, tak samo jak ja ci mówię i potem ja już wiem, co dalej zrobię. Wezmę te traktory i jakiś ten, ten taki spelek, taki spelek, taki, taka trawa, taka sztuczna trawa, o, tak jakby, nie wiem, jak to się nazywa. No to przykryję to te trawą, te traktory. I to będzie ładnie, tak ładnie wyglądało. Chociaż nie wiem, mogę to samo też pod ziemią zrobić. I w ogóle nie będzie blisko. W ogóle to się zrobiła? Pod ziemią? Nie wiem, ja już sam szaleję. Dobra, krowa zejdź mi. O kur... Wiesz, co mi się stało?
Co?
Jak ja wylewałem tą wodę, to mi się wylało, wylało prosto na wioskę.
<laughs>
Simi, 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 simi. Dobra, stary, ja już mam plan, ja już sieję tu. <laughs> Tu mi nie zaschnie. Joki, normalnie ja mam big braina.
No nie wiem.
Bo to nie zaschnie, tak jakby. Nie zasycha. To trzeba tak robić, żeby szybko, szybko też te nasiona dawać. I to mnie wtedy nie zaschnie. To też tak z Enie, Enie krób.
Dobra, mamy już pierwszą taką drogę zasianą. Teraz robimy drugą. Sumi, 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 sumi.
Ja teraz potrzebuję wodę.
Ty jak to robisz w końcu?
Mhm.
Marcel, jak ty to robisz w końcu? Bo ja już sam nie wiem.
O kurde.
Bo ja robię tak, że w ogóle nie daję wody i szybko, i szybko zasiewam.
To jak nawet zasiejesz, to ci to uschnie.
Nie.
Tak.
Już stoi mi od dwóch, nie wiem, wieczności i na, nadal mi nie, nie zaschło.
A, a masz takie... A ty masz takie brązowe, czy takie bardziej czarne?
Takie brązowe.
No to ci to zaschło. Musi być takie bardziej wodniste.
Brązowe. Ale mi to nie zaschnie, jak posadzisz, to nie ma, to nie ma nawet takiej możliwości, żeby ci to zaschło.
Musisz... Musisz, wo, musisz wody ten... Wodę dać.
No ale pod spodem jak wylejesz, to, to, to w ogóle ci się nie ten.
Jak to nie?
O, rośnie mi tu nawet. Rośnie mi. Eniek, Eniek, rób tak jak ja robię.
Ja da...
Mówię ci.
Ja dałem na środku wodę i takie półpłytki.
A ja, a ja mówię, a ja mówię ci, rób tak jak ja, to jest o wiele lepszy sposób i w ogóle, i w ogóle stary nie musisz nawet wody wylewać. Widzowie, dajcie znać, czy dobrze mówię, bo ja, bo ja tak nie wiem, jak byłem nawet mały, to tak robiłem i jakoś wychodziło i ciągle się trzymało. I zresztą ja już nie wiem. Teraz Eniek będzie najlepsze. Zasiałem już całe pole i teraz pa, biorę mączkę kostną i teraz będę to... O, jaki to będzie satysfaction.
Hmm.
Ty, Kuba, też pisz, co możesz jeszcze zrobić. To my zrobimy. Albo na razie nie pisz, bo jak skończymy restaurację, bo my jeszcze restaurację mamy do zrobienia. Jeszcze stodołę, Marcel.
Jeszcze kościół.
Ja chyba kościołu nie robię. Ty, Kuba, pisz, pisz, co ja jeszcze mogę zrobić, bo kościołu ja nie robię. Ja już
No, no to ja też.
tak obrazów nie robię, bo mi się nie chce.
No za długi będzie kościół.
Wow.
Ale go, nie, on go już nie ma na live'ie.
Aha.
To niezły jesteś, Kuba, chociaż tego nie słyszysz. To ci, co oglądają, to wy też piszcie, co możemy zrobić.
Nie ma już nikogo, zero osób.
Aha. Czyli tylko Kuba był.
No.
Na razie mi nie usycha, mam całe pole pełne. <laughs> Dobra, ja już robię stodołę. A ty też robisz stodołę?
Ja kończę już ten, powoli.
Pole i zaczynasz stodołę. Czy nie robisz stodoły?
No.
Nie robisz?
Robię.
Aha. Ja, u mnie w stodole będzie taka mniejsza, taka mini, mini stodółka. Bo mi się nie chce jakiejś wielkiej robić. Ej, skoro nie ma nikogo na live, to po co my robimy tego live'a?
No, nie wiem. Ale ja robię. Ale, już, ale był ktoś, może ktoś dołączy.
Może ktoś dołączy, no.
Każdy, każdy youtuber jak zaczyna live'a, to nie ma nikogo.
O, na przykład jak Tori robił. Tylko że yy, zrobił.
Dobra, zrobiłem.
Co?
Zrobiłem.
Fajnie, ja, ja już robię stodołę.
Już?
No już, już.
Stodołę. A z jakiego ty bloku robisz tą stodołę?
Dobra. Nie wiem, ja robię z drewna, bo ja mam klimaty tak bardziej takie drewniane, więc...
Ja robię to z betonu.
Najbrzydszy blok to jest według mnie ten beton.
Albo ja nie robię stodoły.
Ej, ty cheaterze jeden!
<laughs> Co?
Ja będę robić. Nie, masz ze mną robić. Marcel, robimy razem.
Nie.
No dobra, ja zrobię też kościół.
No.
To doradzić ci jakiś, z jakich bloków robić?
Nie.
Ach. No Marcel, no nie bądź cheaterem.
Jakim cheaterem znowu?
Jesteś cheaterem, pamiętasz jak używałeś X-raya?
Zamknij się.
<laughs> Wiecie co, widzowie? Marcel jest cheaterem.
Skończyłem już live'a.
Nie, żartuję, nie jest.
A i tak skończyłem.
Live'a?
Tak.
Aha.
A to co my będziemy robić na tym live'ie?
Jak już go skończyłem.
Ja kupiłem
Nie no, żartuję. Nie skończyłem go.
no, widzicie, jaki Marcel jest wściekły?
Nie no, żartuję.
Ale spokojnie, Marcel nie jest cheaterem.
Żartuję, skończyłem go. <laughs> Nie no, tak na serio skończyłem go.
Aha, czyli skończyłeś, ale też również nie skończyłeś.
Skończyłem.
Ale ci też weź rób ze mną stodołę, bo ja robiłem, robię.
Nie.
Dobra, to ja już szybko kończę stodołę i już robię tego. Ale używałeś X-raya.
Nie używałem.
Czyli, czyli, czyli nadal nagrywasz.
Nie nagrywam jej. Nie mogę.
Marcel, jak ci się ząbki świecą.
Co?
Wiesz, co znaczy ząbki ci się świecą?
Widzowie, już kończymy już tego live'a, bo to już nie może być. Dobra, widzowie. Widzimy się.
Co tam szepczesz?
Widzimy się w kolejnym live'ie. Ogólnie, no i nara. Nara, widzowie. Nara. Czekaj, ci zapomniałem, się włączało.
Halo? Marcel, co ty tam szepczesz?
Nic!
Ale coś o mnie?
Och!
A co ty tam szepczałeś?